Cześć wszystkim, witam ponownie na kanale Loading Screen, zapraszam na kolejny film z Ghost of Yotei. Także rozsiądźcie się wygodnie. Lecimy z kolejną przygodą. Już widzę tutaj, że mam do przeszukania skrzyneczkę. Jak ktoś mnie zna, to wie, że to jest priorytet. Jest kaska. Co to jest w ogóle? Nowe ulepszenie mamy, ok. Rozbij obóz, by się spotkać, rusznikarz. E, co on mógłby ulepszyć? Broń. Może to zrobić, co? Potrzebuję tylko swojego wierzchowca. Dobra, czekaj, stój tutaj. Rozbijemy obóz, on pewnie przyjdzie.
おあつさん、何か買っていくかい？いい品が揃ってるよ。
A to Taro.
まあ待て。ねえ、新しく仕入れた品見ていかない？
Trzy talizmany ma, okej. Talizman ochrony onrio. No ale to nie ulepsza wtedy tych broni. Muszę na razie się wstrzymać, bo nie będę miał tyle pieniędzy.
死なないでよ、おあつさん。死んじゃったら持ち物全部売っちゃうから。
ふん、てめえならやりかねね
Dobra, zobaczmy, co się dzieje tutaj. Okej, obóz jest tu rozbity w razie czego. Tu się modli gościu. Kogo oni tutaj pochowali?
旅の者、お主が果てても、わしの手でしかと弔わせてもらう。
Okej, spoko. Ołtarz zadumy. Ale nic poza tym tutaj nie ma. No, jeszcze kawałek mam do punktu zaznaczonego, który prowadzi mnie i mówi, że mam odnaleźć pająka, tego, który zwiał nam.
え。よし。
Ktoś oglądał ostatni odcinek, to wie, o czym mówię. Kto nie oglądał, to zapraszam. Pamiętajcie też, jeżeli ktoś nie subskrybuje, żeby zostawić suba na kanale.
半兵衛の所言は正 しいはず。
Bardzo mi to pomaga, będę bardzo wdzięczny.
斎藤家の墓 所はこの辺りのはずだが、
Zostawcie też łapkę. Możecie napisać komentarz, jeżeli ktoś chce. Będzie mi bardzo miło, jeżeli pojawią się jakieś interakcje na kanale. A ja lecę dalej, szukać pająka. Hmm, czy tu jest jakieś przejście pomiędzy
ここに違いない。
miejsce pochówku na równinach Wara?
雲 が現れるま でどこかに身を隠しておくか。斎藤文、うん、誰のことだ。
Coś tu jeszcze mogę znaleźć ciekawego? Okej, mam zaczekać, czyli zasadzkę robimy.
浄土への道をどうか迷わず歩んでくれ。
Pistolecik, jeden strzał z ukrycia i po problemie.
兄貴。
Żeby się nie okazało, że oni zrobili zasadzkę na mnie.
その帯にある名をまた一つ消しに来たのか。
Oczywiście, że tak.
答えないならそうなるな。Jubeiとユキの二人、どこへやった？
首を切り落としてその辺に転がしときゃ大層愉快だよな。そう親父に言ったが聞きやしねえ。
生きてるんだな。二人はどこだ？
ふん。 <laughs> 兄貴を殺したてめえがてめえの身内探しを手伝ってほしいってのか。
そっちの墓、それは誰のもの？
妹の文だ。てめえの親父が逃げやがった後に飢えて死んだ。歩き初めの年だったのによ。
気の毒に。
<laughs>
その恨みから俺たちを襲ったのか。それでも人か。
この浮世に人の道なんぞねえ。あるのは苦難、それと空の酒瓶だけだ。
待て！
Kolego.
そうかい、捕まえてやる。Jubeiとユキ、二人はどこだ？このまま逃げ切れると思うな。
Gdzie uciekasz, półgłówku? Na tą ścieżkę na... do góry, tak?
殺しに来たんだろ。捕まえてみろ。
O kurczę, ale mi przypierniczył.
俺の名を帯から消しに来たんだろ。
Jubeiの居所を吐け！
ここで死にたかねえんだよ。
力を貸せ。なあ、殺さねえから。
舌が回ってねえぞ。
姉様急いで。
引く。
あいつ許せない。姉様は怨霊だ。無念を生み続ける。
それしかできねえんだ。
しぶとい女だな。ここで死にたかねえんだよ。なんだこれまで幾人殺してきた。
お母とお父の無念を晴らすためだ。
だったらどうして弟を見捨てた。殺しに来たんだろ。捕まえてみろ。
Idę po ciebie, kolego. Jak on tak szybko mi zwiał do góry, ja to się zastanawiam. Ja wiem, że to skrypt, no ale gościu nie jest przecież tu jakiś... Nie ma umiejętności jakichś nadprzyrodzonych mocy czy czegokolwiek. Teraz to nie wiem, czy dobrze idę, czy gdzieś mogłem... O, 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 o.
当然筒を持ってる。
To chyba najlepsza opcja przejść tak za skałami. Bo tam wcześniej mogłem już iść do góry, ale wydaje mi się, że lepiej tu się osłonić.
いいから話を聞け。切り合わない道もあるはずだ。
信じられるかよ。殺しに来たんだろ。捕まえてみろ。
Zwiał znowu tchórz.
山頂が近い。これで袋の中のネズミだ。
アツ、雲は目の前だ。ほら、手を出せ。
ジュベ。
命ある者のため戦え。
止まれ。
もう逃げ道はねえぞ。
O, o.
さっさと終わらせようぜ。
Cholera.
てめえは疫病神だ。
俺もうんざりだ。居所を言ってくれ。
No chodź. Co jest z moimi blokami? Nagle zaginęły po drodze.
頼むから十兵衛の居所を言ってくれ。
弟、兄貴をやるために見捨てだろ。
過ちだった。てめえ心から死にたいようだな。
てめえもだろ。他の道があんのか。
あったんだよ。
負けた。俺に味方はいねえ。身内の敵を撃てや。
守るべき身内ができた。
あいつらは親父のところだ。連れてってやる。北へ向かう船場に来てくれ。
てめえの親を裏切るのか。
捨てられたからな。
No proszę, co tu się wydarzyło?
姉様、あの、どうだった？
Jest kiku.
Jubeiは生きてるぞ。もちろんユキも。
本当？
ああ、約束を交わしたんだ。雲と。俺が連れ戻す。斎藤の隠し砦にいるそうだ。
お父たちを助けて、お願い。
必ず、この命に変えても。
あの、ごめんなさい。姉様に悪いことを言った。人の無念を生むって。
気に病むんじゃねえ。むしろ聞けてよかった。戻るまで待ってろ。
またみんなでご飯を食べよう。
楽しみだ。
No okej, zew polowania. Ja wiem, że jest jeszcze jedna walka do stoczenia chyba na górze Yotei, z tego co mi się wydaje. Jak pamiętacie, przy tych drzewach można było toczyć różne walki. Mm, tylko teraz ja bym chciał zrobić jedną rzecz. Ulepszyć sobie... Okej, dobra, tu mam się spotkać z pająkiem, to wiem. I teraz tak, ołtarz darów jest dostępny. Tu są przedmioty, ale wiem, że jest ulepszenie do tej broni. Mm, tu jest barwnik. Gdzie jest ten gościu od broni? Jest kilka barwników teraz. A, jest tutaj, dobra. Do niego muszę skoczyć. Wyskakiwało mi, że mogę ulepszyć broń.
お前の短筒を見て も いいか？
Kasę trzymałem w sumie tylko po to.
少しいじれば 火力を足すことができそうだ。何が欲しいんだ？
Więcej mocy mógłbyś dać. Powiadasz. Większe obrażenia, oba zwiększają. Dam ten za pięć tysięcy.
任せてくれ。
cztery i pół jeszcze i potem sześć jest. dziesięć tysięcy potrzebuję, żeby zrobić jeden. I tu pięć tysięcy, piętnaście samych ulepszeń.
ではまたな。
Dobra. E, ale teraz tak, jedna rzecz. Tutaj zapaliło mi się coś takiego. Okej. Ja mogę się tu udać chyba. I gdzie to jest? To gdzieś tutaj chyba na górze, tak? Z tego co pamiętam. Były wbite miecze. To jestem w stanie podejść tak normalnie?
Czy raczej nie? Czy ja dobrze idę? Nie, w drugą stronę chyba. Tam. Zobaczmy, czy da radę tutaj wejść. Powinno być ok. Tutaj był wybity miecz. Mm. Nie wiem, czy dokładnie tutaj. Gdzieś na koronie. Trzeba wejść na samą górę, na szczyt. I zaraz się rozejrzymy, gdzie to jest. Nie wiem, czy tu nie jest ostatnia z walk. Yy, tylko tam była informacja, że musiałbym założyć wszystkie talizmany, wszystkie pięć tego Takezo. Yy, pięć tych walk mam wygranych. Tak więc nie wiem, czy tutaj nie będzie jeszcze ostatnia. Gdzieś tu były te. Właśnie, są te miecze. Zobaczmy. Jest Takezo.
謎かけを解いたようだな。この眺め、いいだろう。
木がないぞ。どこに短冊を吊るす？
その儀式はもはや無用。互角に張り合える相手に会ったのはいつぶりだろうな。あんたの腕、惚れ惚れするよ。羊蹄六人衆の五人を切った。今やあんたは十分に名を上げた。さあ、剣士同士勝負しようぜ。手加減なしで。支度が済んだらいつでも試合場に来てくれ。
Okej, mam do niego dołączyć na arenie, spoko, tylko teraz tak, ja bym chciał się naładować przede wszystkim po ostatniej walce. Właśnie, o to chodziło. Wytworzyć amunicję, jeżeli mogę. Max, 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 max. Nie mam sakę w ogóle, ja muszę gdzieś się udać po sakę chyba. Duża premia dystans, mała premia walka w zwarciu. Zróbmy dużo na dystans. Ale będę musiał skoczyć gdzieś i załatwić sobie sakę, bo inaczej tego nie widzę. Bez leczenia może być ciężko z tym ostatnim. Dobra, co jest jeszcze tutaj?
Aha, czyli to jest jego arena. Okej. No dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie walka. Tu jest ta twoja arena na samym szczycie. Tej, okej, dobra.
し合おうか。
し合 おう。
Oczywiście, że jestem.
生涯で一番の日になりそうだ。一世一代の勝負だぜ。楽しませてくれよ。どうした、切ってみろ。
Gościu na milimetrze jeszcze mnie położył. <laughs> Haha.
ようやく天下無双とかいうふざけた異名を捨てられる。
いい勝負だった。
なかなかやるだろう。この景色を見ながら死ぬのは <laughs> 悪かねえな。あんたが天下無双だ、アツ。俺と違って異名に恥じぬ剣士であれ。
Okej, w nagrodę dostaliśmy kapelusz. Niezrównanego. Okej, spoko. Szkoda, że jak mam hełm, nie mogę tego założyć. Ładne zdobienie, czarne i białe. No. Ze złotymi elementami. Wyposażmy, oczywiście. Muszę odzyskać chyba trochę życia.